Dobra, zaczynamy, boję się. In deutscher Sprache, ich habe wichtig Angst. Eine von schwierigsten Ferrata in Italien. Jedna z najtrudniejszych ferrat we Włoszech, tu w rejonie Garda. Via ferrata Rino Pisetta. Z 400 metrów wspinaczki. Po ścianach momentami przewieszonych. Okej, jedziemy.
Jo, to máš zase jako hezký dopředu.
Ups. Woo. Ojej. Mamo, tato, przeliczyłem się. Okej.
Ja po prostu wiszę na tych karabinkach o tak. Za mną jest to. Jezus, bardzo zły pomysł. Dobra, wyłączam się, bo to wstanę wyżej. Jedno małe odpadnięcie ze ściany mam już za sobą. I to kuźwa wcale nie jest przyjemne. Na razie nie przeraża mnie wysokość, jest wszystko ok. Ale muszę przyznać, że siły tu to wpierniczę momentalnie. Teraz jest nie pionowo, ale gładko. I tu może być problem. Dobra, jedziemy dalej, nie ma co czekać.
Tohle jo, už jsem to taky. Chceš tady? Potom nějaký místě.
Nie szafne.
Sednout, odsednout,
Kurwa, nie przejdę tego tak. Przejdę, muszę kurwa to przejść.
To nezdá, no, to třeba Tomáš ten má, myslím, Nechceš mu pomoct ho vytáhnout třeba? Vypadá dost. Možná spíš jenom přecvaknout, že bych ho. No.
Ja se nie znam teraz, jako se przepiąć, poczekaj. Ja się kus przypniem na ekspres. Kurwa, sorry panowie. Dychniem se trochę.
OK,
Jezus Maria. A jeszcze mam ekspres źle obrócony? Nie, dobre jest. Okej. To potem potrzebuję cały czas pomoc. I to nie będzie dobre. A tu jeszcze możemy sobie zejść na dół. No, potem będzie gorsi. Bo z tego już nie zejdziemy. Program ewakuacja. Nie jestem w stanie przejść dalszego odcinka. Że wydaje mi się, że podjąłem jedyną słuszną decyzję o definitywnym wycofaniu się ze ściany do wyjścia awaryjnego. Póki jeszcze nie jest za wysoko. Pokonałem jeden odcinek D, jeden odcinek E. Czyli już w tej skali najtrudniejszej, co mogłem zrobić. Ale po prostu to nie jest na moje siły. Dobra, zaczyna się jazda, bo teraz to trzeba zejść. A to kurde wcale nie jest proste. Przede wszystkim nie ma tu gdzie wsadzić nogi. Dobra, stoję. Chyba stoję. Kurwa. Się jeszcze zabiję. Co? Raus. Tu. Tu. Jest dobrze. Tak się załatwić. Tak się paskudnie kuźwa załatwić. Syjol. A pierwsze w życiu wycofanie się ze ściany. Było też pierwsze w życiu lekkie odpadnięcie od ściany. I kuźwa nie mam zamiaru tego powtarzać, szczerze mówiąc. Znaczy, może nie kompletnie odpadnięcie, co po prostu poślizg i zmuszenie się do wylądowania na zestawie ratującym życie. Dobra.
Tutaj trzeba jakoś teraz jeszcze wyczarować te 2 metry. Wow. Ała. Moje łapy. Okej, jesteśmy w domu. Dobra. Tutaj jest wyjście ewakuacyjne. No i tędy sobie pójdę. Bo miejsca E nie jestem w stanie zrobić absolutnie. Już na pewno nie w dół. A po prostu spadnę. Będę wisiał i ryczał na ścianie jak dupa nie alpinista. Albo dupa nie taternik. Ale teraz mam za swoje. Ale wyjście awaryjne też jest niezłe. <laughs> Okej. Dobra, wird gut. Będzie dobrze. Witam. Macie niesamowitą okazję obserwować dupę niealpinistę. Tak, proszę Państwa, Via Ferrata Rino Pisetta, jedna z najtrudniejszych we Włoszech. Tak to wygląda w dół. Tak to wygląda do góry. A ja miałem taką ciekawą przygodę po drodze. W jednym miejscu się obsunąłem co nieco, odpadłem od skały, przejechałem się nie za dużo, aczkolwiek jednak troszkę. Pozbierałem się do kupy, powisiałem na ekspresie, pośmialiśmy się, poszedłem dalej. Wlazłem wyżej, przeszedłem pierwszy, jeden z najtrudniejszych odcinków o trudności E w skali od A do F. Poszedłem dalej, było trochę łatwiej, przyjemniej. Potem była taka gładka, prawie pionowa ściana z kilkoma pęknięciami, to było D. Przeszedłem, a jakże, aczkolwiek w dwóch miejscach się zastanawiałem naprawdę konkretnie, co z tym zrobić i gdzie tam wsadzić rękę, żeby jakoś sobie z tym dać radę. Pod koniec niestety obsunąłem się drugi raz, już poleciałem trochę bardziej, lekko otarłem łokieć, lekko poobijałem nogi, ale to jest naprawdę drobny szczegół. Powisiałem sobie chwilę, pośmiałem się. Zobaczyłem następną zupełnie pionową ścianę przed sobą, podjąłem decyzję, rozmawiając z kilkoma innymi osobami, które wchodziły za mną, przede mną.
O tym, że skoro jest tutaj możliwość wejścia ewakuacyjnego ze ściany, że jednak najrozsądniej będzie, jeśli się cofnę i wrócę się tą niestety gładką ścianą D, jednym krótszym, innym trudnym odcinkiem do wyjścia ewakuacyjnego. Przeszedłem trawersem ściany skalną wyjściem ewakuacyjnym, tam już było tylko B miejscami, a może jeden krótki kawałeczek BC, ale to była naprawdę pierdoła. No i teraz już jestem na drodze powrotnej. Oliver postanowił iść dalej, pewnie już tam gdzieś będzie w okolicach szczytu. Napisałem tylko do niego, poinformowałem go o tym, co się stało, gdzie się stało, jak się stało i co mam zamiar z tym zrobić. Ja spadam na dół do miasta, zjeść jakiś obiad, wypić piwo, no i będę czekał na niego, aż zejdzie. A potem prawdopodobnie podejmiemy decyzję o wejściu na jeszcze jedną drogę wspinaczkową o skali trudności B, maksymalnie C, ale ona już jest króciutka. 3-godzinna razem z podejściem i wyjściem i będzie przebiegała w bardzo głębokim, wąskim kanionie, kilka metrów nad jego dnem. Także po prostu widokowo jako coś takiego zupełnie innego jest bardzo ciekawa, aczkolwiek nie wymaga jakichś tam wielkich wysiłków i tak dalej. No po prostu pan Michał się przeliczył, a okazało się, że siły, jakie posiadam w swoich skromnych ramionach, niestety bardzo szybko się wyczerpują na zupełnie pionowych ścianach. No i po prostu byłoby nierozsądne pchać się dalej, bo może przeszedłbym jeszcze 2-3 odcinki, ale końcówki już bym nie przeszedł, a na kompletnym wykończeniu pchać się jeszcze dalej albo wycofywać się z powrotem, to jest po prostu grzech, to jest karygodny błąd, tego się w życiu nie powinno robić, trzeba po prostu wiedzieć, gdzie jest swoja granica. Trzeba potrafić to powiedzieć, tak, nie wyszło, jest do kitu, nie dałeś rady, jesteś ciota, no i niestety trzeba się wycofać. To jest naprawdę najrozsądniej, bo z drugiej strony wstydem i obciachem byłoby wzywać helikopter do kogoś, kto utknął na Via Ferracie. No proszę was, to by było po prostu absolutny obciach. Dlatego wydaje mi się, że podjąłem naprawdę rozsądną decyzję. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich, którzy planują wejść na coś równie trudnego, myśląc, o ja nie dam rady. Naprawdę miejcie respekt do tego, co robicie, liczcie siły na zamiary, bo naprawdę zależało mi, żeby spróbować. Podjąłem to ryzyko, podjąłem walkę ze sobą, ze strachem. No niestety akurat ze strachem się udało wygrać, nie było naprawdę źle. Nawet wiszenie na tej ścianie było fajne. O tyle już naprawdę no, trzeba się liczyć ze swoimi możliwościami fizycznymi. To by było na tyle z drogi wspinaczkowej Via Ferrata Rino Pisetta. Piękna, trudna, wymagająca droga w przepięknym miejscu nad jeziorem Garda. Jest tu naprawdę wspaniale, a ja sobie lecę naprawdę na obiadek i na piwo. Trzymajcie się, cześć.